Inseqr przedstawia cykl webinarów dotyczących cyberbezpieczeństwa. Prezentujemy rodzaje zagrożeń i próbujemy rozłożyć na czynniki pierwsze techniki stosowane przez hakerów. Pierwszym ważnym powodem do podjęcia tego tematu jest rosnąca liczba ataków na szpitale i placówki służby zdrowia w Polsce. Drugim powodem jest misja Inseqr do dzielenia się wiedzą zgodnie z naszym mottem Tworzymy kulturę bezpieczeństwa. Pomiędzy wieloma odmianami malware'u występują znaczące różnice. Odmienny może być między innymi sposób działania szkodliwego oprogramowania i rodzaj stwarzanego przez nie zagrożenia, a także łatwość jego wykrycia i symptomy zainfekowania sprzętu, wreszcie możliwości usunięcia złośliwego programu. Najpopularniejsze rodzaje malware'u to między innymi wirusy, czyli programy lub fragmenty złowrogiego kodu wykonywalnego, który dołącza się, nadpisuje lub zamienia inny program w celu powielenia samego siebie bez zgody użytkownika. Robaki, które działają podobnie jak wirusy, ale do aktywacji nie potrzebują innego programu i rozprzestrzeniają się wyłącznie przez sieć, najczęściej przy użyciu maili. Phishing. Definicja tego malware'u oznacza, że jest to zakłamana praktyka polegająca na wysyłaniu wiadomości e-mail podających się za wiadomości od renomowanych firm w celu nakłonienia ludzi do ujawnienia danych osobowych, takich jak hasła czy numery kart kredytowych. Phishing to wyrafinowany atak socjotechniczny, który ma na celu nakłonienie ofiary do dobrowolnego ujawnienia poufnych informacji. Trojany nie rozmnażają się jak wirus, ale ich działanie jest równie szkodliwe. Ukrywają się pod nazwą lub w części pliku, który może wydawać się pomocny, jednak po uruchomieniu wcale nie pełni takiej funkcji, której spodziewa się użytkownik. Trojany wykonują w tle operacje szkodliwe dla użytkownika, na przykład otwierają port komputera, który może umożliwić późniejszy atak ze strony włamywacza. Ransomware blokuje dostęp do systemu komputerowego lub uniemożliwia odczyt zapisanych w nim danych, a następnie żąda od ofiary okupu za przywrócenie stanu pierwotnego, chociaż nie zawsze pliki zostają przywrócone całe. Spyware, czyli oprogramowanie szpiegujące zbierające dane o osobie fizycznej lub prawnej bez jej zgody. Mogą to być informacje o odwiedzanych stronach, dane dostępowe i tym podobne. Występuje często jako dodatkowy i ukryty komponent większego programu, odporny na usuwanie i ingerencję użytkownika.
Keyloggery odczytują i zapisują wszystkie naciśnięte klawisze użytkownika. Dzięki temu adresy, kody i inne poufne dane mogą dostać się w niepowołane ręce. Warto zwrócić uwagę, że keylogger może być zarówno szkodliwym oprogramowaniem służącym do rozsyłania poufnych danych, jak i oprogramowaniem celowo zainstalowanym przez pracodawcę, na przykład w celu kontrolowania aktywności pracowników. Rootkity – jedno z najgroźniejszych narzędzi hakerskich. Ogólna zasada działania opiera się na maskowaniu obecności pewnych uruchomionych programów lub procesów systemowych. Rootkit zostaje wstrzyknięty w istotne procedury systemowe. Z reguły jest on trudny do wykrycia z racji tego, że nie występuje jako osobna aplikacja. Zainstalowanie rootkita jest najczęściej ostatnim krokiem po włamaniu do systemu, w którym prowadzona będzie ukryta kradzież danych lub infiltracja. Myśląc o systemie cyberbezpieczeństwa, często myślimy o technicznych rozwiązaniach. Jednak pamiętajmy, częścią systemu jest również człowiek i to jego wiedza i umiejętności często decydują o skuteczności technicznych zabezpieczeń. W Inseqr tworzymy kulturę bezpieczeństwa. Zapraszamy do współpracy.